Cześć, jestem w Polonezköy cały czas. Dzisiaj jadę do centrum Stambułu, ale w międzyczasie dowiedziałem się, że to jest miejsce wybierane przez lokalnych endurzystów. I zobaczcie. Hej, jestem właśnie nad ujściem czy wejściem do Bosforu Morza Czarnego, czyli na północy Stambułu. Tutaj ciężko nawet to pokazać, bo ono jest gdzieś tam za mną. Jest bardzo duże i obszerne. Tutaj to jest tylko jakiś taki mały kanał, a tak naprawdę ono sięga gdzieś te wszystkie wysepki, które w tej chwili widać za mną. To jest wpadający między Azję a Europę właśnie wpadające Morze Czarne w cieśninę Bosforską. Jestem teraz już de facto przy bramie Bosforu po stronie Morza Czarnego. A tymczasem jadę znaleźć jakąś drogę przez cały Stambuł do hostelu, który mam na dzisiaj zarezerwowany.
Cześć moi drodzy, witam Was z centrum Stambułu. Za mną Hagia Sofia, przede mną błękitny meczet. Jestem w miejscu, które można by określić mianem centrum Stambułu, chociaż to bardzo umowne, dlatego że miasto jest tak ogromne, że nie ma jednego po prostu ścisłego miejsca. Zaraz się przejdziemy, trochę Wam opowiem na ten temat. Jestem w dzielnicy, która nazywa się Sultanahmet i tutaj tak naprawdę wszystko jest Sultanahmet, dlatego że Sultan Ahmed Jest człowiekiem, za którego panowania postawiono właśnie błękitny meczet. A on jest o tyle charakterystyczny, jest takim landmarkiem tutaj w Turcji. Posiada aż 6 minaretów. Budowany był na początku XVII wieku, tam zaczęli chyba w 1609 i stoi bardzo blisko dawnej chrześcijańskiej bazyliki Hagii Sofii, która potem została zamieniona na meczet po tym, jak Imperium Osmańskie przejęło tę ziemię i macie to teraz za mną. Pewnie, mam nadzieję, że bardzo ładnie widać. W tej chwili jest to muzeum, to już nawet nie jest meczet. Tak wygląda centrum Stambułu. Jest tutaj tak wiele monumentów i tak dużo różnych miejsc do zobaczenia, tak wiele antycznej historii. Zresztą wiecie, Istambuł, wcześniej Konstantynopol, wschodnie Cesarstwo Rzymskie, tak naprawdę od czasów antycznych cały czas coś się tutaj działo. Nie będę tak naprawdę udawał, że próbuję zrobić z tego jakikolwiek rzetelny materiał w tym momencie, dlatego że tutaj trzeba przyjechać, nie wiem, przynajmniej na tydzień albo dwa, żeby coś sensownego tak naprawdę na ten temat nagrać. Ja jestem tutaj w zasadzie tylko chwilę i wygląda to tak, że przyszedłem pod dwa spośród największych monumentów tego miasta. Takich miejsc tutaj jest ogrom. Miasto jest monumentalne, wielkie, ogromne, robi niesamowite wrażenie. Bardzo mi się też zresztą podoba, więc myślę, że wrócę tutaj jeszcze. Tutaj jesteśmy pod Błękitnym Meczetem. Można go zwiedzać, natomiast ja tego nie będę robił, bo brakuje mi czasu, jest już po południu, a ja chcę dzisiaj uciec ze Stambułu. To jest niesamowite miejsce. Niedaleko stąd jest jeszcze Pałac Królewski, grób sułtana Ahmeda. Można by tu, podejrzewam, samą tą dzielnicę dość intensywnie zwiedzać przez jakieś 3 dni. Samą tą dzielnicę przez 3 dni, a Stambuł jeszcze w innych miejscach. No tutaj dystanse to są, rozumiecie, po 50 kilometrów z dzielnicy do dzielnicy. To, co chciałbym wam opowiedzieć, to fakt, że ludzie, którzy tu są, są chyba jednymi z najbardziej przyjaznych, jakich spotkałem do tej pory. Naprawdę mam tu na myśli wszystkich, od niemówiących kompletnie po angielsku ludzi gdzieś na wioskach, czy młodych chłopaków na stacjach benzynowych. Naprawdę świetnie się tutaj czuję i <laughs> jest tutaj jakiś taki vibe takiego lightowego życia, spokojnego, nie przejmowania się tym, co się dzieje gdzieś tam dookoła cały czas, tylko bycia sobie tutaj i teraz. Teraz za mną widzicie Hagię Sofię, która za czasów Konstantynopolu była chrześcijańską świątynią. Potem została zamieniona na meczet, a w tej chwili jest muzeum. Niestety jest zamknięta, więc... A to było miejsce, w które chciałem akurat pójść, jeśli będzie otwarte. Jak widzicie, skurczybyki usunęli krzyże. Tam kiedyś były krzyże na szczytach tych kopuł i dobudowali minarety dookoła. No, ale nie ma co narzekać, bo takie są koleje losu i dzieje historii, tak? To, co zostało w rękach europejskich, czy możemy to odnieść do polskiego podwórka naszych polskich, jest nasze. To, co zostało poza granicami, Jest tutejsze i zagospodarowują to wedle własnego uznania. Tym niemniej strasznie chciałbym tam pójść. Z zewnątrz robi kolosalne wrażenie, a zwykle jest tak, że w środku jest jeszcze, jeszcze lepiej, jeszcze potężniej. No co? Tyle na razie ze Stambułu. Muszę uciekać do Grecji. Hej!